Siemanko widzowie, tutaj tylko na chwilę, tutaj mamy już cały karnecik, cały karnecik wypełniony, trochę mi to zajęło, no. Ty nagrywam siedem dni przed, po, przed zakończeniem i tutaj już cały sezon wykończony mam, tu, tu. Jeszcze zrobiłem nawet tę misję do Charlie, tu tak się ładnie prezentuje. Takie, o, taki stroik tylko mam, takie emotki. Nawet, nawet sobie chyba spray kupiłem. Tutaj, yy, no, to tutaj to nikogo nie ma, no, tylko emotki. Dros też nic nie mam. Do klatki mam taką nawigatorkę. Jest takie coś, taką patrzącą emotkę. Tej Amber nic też. Barley. Dobra. Mm. Tej bit. Jeszcze chyba mam do niego tą. O, ta emotka nawet jest. Tutaj do Loli nic nie mam. Takie na razie prezentowanie konta. O, Willow, Bear, jeszcze tą Miko, tego Miko. I hiperdoładowanie do Low. Widzowie, to jest dobre, to jest naprawdę dobre. Warto to kupować, bo to od razu jak masz to hiperdoładowanie, to z ultem to chłopie już masz po chłopu już naprawdę to zamraża. Mm, jeszcze tutaj do Leona wpadł tutaj taki max levelik. Tutaj hiperdoładowanie do Szelki, tutaj do Bibi, Tika, Kruka. On ostatnio był taki skinek trafił z legendarnego Stardropa na koniec, nie? No i właśnie się zastanawiam, czy to kupować do Kruka, żeby mieć jakby wykupionego. Tutaj Biedronka B. Dobra. Tutaj do M Stwardzielka. Tu nic nie mam. Do Serge'a. Do Serge'a mam sześć, właśnie mam tutaj sześć tysięcy. Nie zastanawiam się, czy kupić Krakena, czy Konga. Napiszcie widzowie w komentarzach, a to by było na razie na tyle. Ja na razie jestem w takim klubie, musiałem odejść od tamtego. Jestem na razie widzowie w takim klubie Polskie Orzełki. Jeszcze możecie o, tutaj mnie zaprosić, mam takie I D. Możecie mnie zaprosić. I widzowie, to by było na tyle na razie. Dzisiaj może jeszcze live'ik będzie, ale to zobaczymy. Napiszę jeszcze w poście, więc narka.